Dlaczego zaręczyny w święta to zły pomysł? Zatrzymaj się na chwilę. Opowiem Ci, czym to grozi. W święta uwielbiamy obdarowywać się prezentami. Być może Ty, tak samo jak większość ludzi, wolisz dawać niż dostawać prezenty. Jeśli tak, to musisz wiedzieć, że to przyjemne uczucie, które towarzyszy obdarowywaniu innych, to reakcja chemiczna w Twoim organizmie, a dokładnie w Twoim mózgu, który zalewany jest dopaminą, hormonem szczęścia. Ta sama reakcja zachodzi w mózgu narkomana, który właśnie zażył. Można zatem powiedzieć, że dawanie prezentów to ćpanie szczęścia. A teraz najważniejsze. W psychologii istnieje zjawisko, które nazywamy heurystyką afektu. W skrócie chodzi o to, że Twoje emocje zmieniają Twoje decyzje. Prosty przykład. Pewnego dnia w drodze do pracy dostajesz mandat i przez resztę dnia masz zły humor. Po południu kolega pyta, czy zastąpisz go na chwilę w pracy, a ty nie wiedzieć czemu wybuchasz, wściekasz się na niego i kategorycznie odmawiasz. Heurystyka afektu działa również w drugą stronę. Jeśli rano okazałoby się, że dostałeś premię dwa tysiące złotych, to natychmiast zakładasz różowe okulary i pod wpływem radości stajesz się bardziej szczodry. Nie tylko zastąpisz kolegę w pracy, ale również, choć na ogół ci się to nie zdarza, wpłacisz kilkanaście złotych na cele charytatywne. Uzbrojeni w tę wiedzę, wróćmy do zaręczyn. Boże Narodzenie to prawdziwa eksplozja pozytywnych emocji, co na ogół jest rzeczą wspaniałą. Problem może pojawić się jednak wtedy, gdy pod wpływem koktajlu dopaminy i euforii podejmujesz decyzję na całe życie. A gdy haj szczęścia mija, pojawiają się problemy. Socjolodzy Kabatek i Rabir z Uniwersytetu w Melbourne opublikowali badanie na ten temat. Wynika z niego, że pary, które zaręczyły się w okolicach Świąt Bożego Narodzenia, rozwodzą się nawet pięć razy częściej niż pozostałe pary. Co ciekawe, ta sama zależność dotyczy innych dat ogólnie kojarzonych ze szczęściem, na przykład walentynek.